Zasada druga. Jazda na wstecznym lusterku. Rafał porównuje trading z analizą techniczną do jazdy samochodem na wakacje, ale patrząc tylko w tylną szybę. I tutaj cytat. Zróbcie taki eksperyment. Spakujcie całą rodzinę do samochodu i jedźcie na wakacje nad morze. Ale jest jeden warunek. Odwracasz głowę do tyłu i patrzysz tylko w tylną szybę i mówisz: kochanie, znam najlepszą drogę. Jaki będzie efekt takiej jazdy na analityka technicznego? I Rafał nie ma złudzeń. Cytuję. Myślę, że jedyny efekt uzyskacie po kilometrze. Rozpieprzycie się na pierwszym drzewie. Widzisz doskonale drogę, którą już przejechałeś. Czytaj historia wykresu. I na tej podstawie próbujesz zgadnąć, czy za chwilę nie walniesz w drzewo. Efekt? Rozbijesz się na pierwszym zakręcie. Przyszłość to ciemność. Żadna kreska narysowana na przeszłości nie uchroni cię przed tym, co wydarzy się za sekundę. Lepiej być ślepym i czuć rynek tu i teraz, niż gapić się w historię.